Elegancko, gzygzaczek, cofanie, no raz na prawe, raz na lewe, czy odwrotnie. Ale dają radę autka. Delikatnie pod góreczkę, kolejne. Że dzieje się, deszczyk pada, lustra zachlapane. Subarweczki ładnie stanęły. Ciężaróweczki mogły pocofać. No i powiem wam, pada. I kierowcy profesjonalnie cofają. Raz na lewe, raz na prawe. Zobaczcie, jaka wąska dróżka. Najważniejsze to porządne światła wsteczne. Dobrze, że nie po nocy. No tu taka ładna polana by się nawrócił, nie?